Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda akademik w Korei? Jeżeli tak, to chodźcie, oprowadzę was po nim i zaczniemy od pokoju. No więc to jest mój pokój, pokój 118. Otwieramy drzwi za pomocą karty magnetycznej, zamkiem. I przed wami okazuje się cały pokój. Najpierw to, co zawsze trzeba pierwsze zrobić, to włożyć kartę do drzwi. Czy raczej kartę magnetyczną. Po wsunięciu wszystko się włącza, chociażby światła, wentylacja, klima czy ogrzewanie, które jest tam. Chodźcie, najpierw zdejmiemy buty. To też, jak widzicie, jest stopień w tym wszystkim, co jest specyfiką koreańskich domów. No i już możemy mówić o samym pokoju. Najpierw zaczynamy od łazienki, która jest w trochę dziwny <laughs> sposób sformułowana, przynajmniej moim zdaniem, bo mamy po lewej w tym przypadku prysznic, po prawej toaletę i nie ma tutaj żadnej zasłony przed tym wszystkim. Jak odejdę kawałek dalej, bo przecież to wszystko jest w taki sposób zrobione, co jest dosyć dziwne, do przyzwyczajenia się umywalka tutaj. Pod umywalką nic nie ma, jest tylko i wyłącznie instalacja wodna, jeżeli tak to mogę nazwać. Natomiast sama umywalka całkiem w porządku, sporawa, dla dwóch osób wystarczy. No bo tak jak nie wspomniałem, jest to akademik dwuosobowy w moim przypadku, Anam International, ale dokładnie co i jak opowiem dalej. Też mamy kontakt, wejście, które nawet nie wiem jakiego typu, nie jest to najważniejsze. Macie zarządzanie właśnie w prysznicu światłem i wentylacją. Nie można narzekać, jest to wszystko w porządku. No jeżeli chodzi o szafki, to jest ich tutaj akurat naprawdę sporo, zaczynając od tej przy wejściu, gdzie wiadomo, jakieś rzeczy typu kurtki, buty ewentualnie. No i kilka szaf tak naprawdę na dwie osoby, które są spore, wystarczą na spokojnie, czy półki, bez problemu. Nie będę pokazywał strony mojego współlokatora, którego teraz też obecnie nie ma, stąd też to nagrywam w tej chwili. Natomiast przejdźmy sobie troszeczkę do samego biurka i można powiedzieć mojej głównej strefy, jeżeli o to chodzi. Natomiast macie tutaj takie otwarte półki, spore biurko, na którym możecie wszystko zmieścić. Nie będę już wchodził jakoś bardzo w szczegóły, co tutaj mam. Natomiast z fajnych rzeczy macie lampkę odgórną, która jednak minusem, no można sterować poziomem światła, natomiast on z góry jest i tak dosyć wysoki. Możecie sobie zmieniać barwę tego światła, inne takie pierdoły. Mam z tyłu, od razu powiem, zapisane karteczki z różnymi myślami i kartę Pokémon, którą dostałem właśnie od współlokatora. No ale takie generalnie miejsce, centrum do chodzenia. Tu powstają te moje filmy, jak chcecie wiedzieć, i też taka ciekawostka. Jeżeli chodzi z kolei o dwór, No to mamy całkiem fajny widok. Można mieć albo widok tak naprawdę na resztę akademika, albo tutaj na tą taką przestrzeń. Jesteśmy na parterze, to też muszę zaznaczyć. I mamy właśnie taki, nazwijmy to pseudoparczek, w którym to możecie sobie przycupnąć, jeżeli chcecie. Ja natomiast chyba nigdy nie byłem ostatecznie przez tyle czasu. Co do okien, mamy z moskitierą. Też dosyć często wentylujemy, bo tutaj trudno jest jednak zarządzać temperaturą. Tak otworzę wam dla pokazania, jak one się faktycznie otwierają. Jak już jesteśmy przy tym wszystkim, to nie mogę wspomnieć o łóżku, a mianowicie o specyficznej rzeczy. Pościel musicie wypożyczyć, ale tak jak u nas są normalnie prześcieradła, to tu mamy tak naprawdę taką rodzaj podkładki, który jest dosyć dziwny, na to kołdrę, poduszkę standardowo. No i to też jest fajna sprawa, że w tym akademiku konkretnym możecie sobie to wszystko wypożyczyć. Sobie przejadę. No i to też jest fajna sprawa, że w moim akurat akademiku, czyli Anam International, możecie to wypożyczyć za niewielką kwotę, ta pościel jest czysta, jest świeża i też nie ma potem problemu z tym, że no kupujecie pościel, która po pierwsze wyszła u was drożej, po drugie mielibyście też ten problem, że no co potem z nią zrobicie, co jest swoją drogą jednym z problemów tak naprawdę mieszkania tutaj. Mam nadzieję, że pokazałem wam w miarę w porządku pokój, zrobimy jeszcze raz przejazd. Nie jest to duży pokój, trzeba to zaznaczyć, w porównaniu do CJ'a, o którym też zresztą opowiem troszeczkę pod koniec, żebyście mieli lepsze porównanie, żebyście wiedzieli, jak to wygląda dokładnie tutaj. No ale mam nadzieję, że wiecie już mniej więcej, jak ja mieszkam. Z ciekawostek, pokazałem wam na początku klimę i ogrzewanie. To jest zabawne, bo jedno włącza się, kiedy jest drugie wyłączone i z kolei nie wolno nam w tej chwili już włączać klimatyzacji. No ale no były zabawne sprawy, że te pokoje się bardzo mocno nagrzewały i ja kiedy przyjechałem tutaj po raz pierwszy, to jest 22 sierpnia, absurdalne wysokie temperatury. Było w środku tutaj prawie 30 stopni, gdzie ten licznik i tak zaniża albo <laughs> zawyża temperaturę. Nigdy nie jest precyzyjny, to jest też śmieszna sprawa. Na szczęście, tak jak jest, mamy tutaj klimę, która ratuje sprawę. Dobra, pokazałem wam cały pokój, chodźcie, przejdziemy się korytarzem. Tak więc jeszcze ostatnie spojrzenie na pokój, a my zabieramy kartę. Pokażę wam, że wszystko się po chwili wyłącza i idziemy się troszeczkę przejść po samym budynku. Czekam w tej chwili, aż się wyłączy i tu będzie długi czas oczekiwania prawdopodobnie, więc będę gadał. O, wyłączyło się. Perfekt. Chodźcie, idziemy.
No więc mamy korytarz, tak jak mówiłem, ja mieszkam na parterze. Mamy tutaj kilka pięter, za chwilę dojdę do tablicy, na której pokażę wam wszystko co i jak. Fajne jest to, że w przypadku niektórych osób opisali sobie karteczkami, kto mieszka. Ja o tym cały czas zapominam. Ale też są z innej strony takie sytuacje, gdzie są ludzie, którzy sobie porysowali różne mniej lub bardziej creepy rzeczy. I z zabawnych spraw propos Korei jest wiele wind. W tym budynku jest ich co najmniej kilka. Tak jak szybko liczę, to co najmniej 3. Wiem, kilka, a trzy to inna sprawa, natomiast niektóre windy nie jeżdżą między każdymi piętrami. Są tylko na przykład na parzyste, nieparzyste. Taki wymysł, tak sobie ktoś to skonstruował. No dobra, jesteśmy w holu właśnie. Tu jest wyjście, do którego za chwilę podejdziemy. Mamy z drugiej strony windy, z których też skorzystamy dzisiaj. Natomiast chciałem tutaj podejść i trochę opowiadać o tym, co mamy tutaj o tablicy. Jak widzicie, jest tutaj kilka pięter. Ja, tak jak mówiłem, mieszczę się na pierwszym piętrze, które jest z perspektywy Europejczyka parterem. Natomiast to są pokoje czysto męskie i jak widzicie, jest to wszystko posegregowane płcią, jeżeli chodzi o konkretne piętra. No i też z ciekawszych rzeczy na wyższych piętrach mamy chociażby pokoje rodzinne, co też jest trochę na swój sposób nietypowe. Po drugiej stronie w holu mamy właśnie miejsce z paczkami. Jak sobie wejdziecie, to są tutaj posortowane i bardzo często, co jest też miłe przez obsługę tutaj całego tego miejsca, posegregowane dla kogo są. Z typu na przykład jest napisane po prostu, że to jest do tego konkretnego pokoju. Ja patrzę, bo miała do mnie jedna rzecz przyjść, ale nie widzę, żeby tutaj była dzisiaj. No więc tak, chodźcie, pójdziemy do kuchni, którą zresztą tam dalej. Jak prawdopodobnie zauważyliście, mamy kuchnię na pierwszym piętrze, więc pozwolę sobie przejść trochę i pokazać wam, jak to wygląda. Jest to nagranie już po wszystkim, ponieważ nie chciałem w kuchni latać i gadać, bo wiem, że ludzie sobie jedzą. Tu macie akurat pokazanie widoku, jaki jest z okna idąc i generalnie trochę jak wygląda ten budynek z zewnątrz. Tak więc mamy parę stolików, dyspenser z wodą, gdzie można sobie wziąć zarówno wodę ciepłą, zimną, kostki lodu. Zasadniczo zawsze się znajdzie miejsce, jeżeli ktoś chce usiąść. Wyjątki to są wieczory w weekendy, gdzie naprawdę faktycznie dużo ludzi schodzi się i często coś gra, ogląda razem, etc. Jeżeli chodzi o lodówki, to są zapchane i sporo ludzi nie wyrzuca rzeczy, które są już stałe, zgniłe czy coś w tym stylu, więc czasami są dziwne i nieprzyjemne sytuacje. Jeżeli chodzi o wyposażenie kuchenne, mamy mikrofalówki, trzy łącznie, jeżeli dobrze pamiętam, dwa tostery, parę tutaj tych płyt grzewczych i zlewaki.
Tu jeszcze wam pokazuję taką drobnostkę w postaci tego, że mam swoje rzeczy właśnie w takiej drobnej przestrzeni i tej przestrzeni nie ma dużo, więc zasadniczo jeżeli ktoś chciałby mieć cały sprzęt kuchenny, a są tacy ludzie, miałem okazję z jednym rozmawiać, to jest generalnie problematyczne w ogóle, żeby to wszystko tak sobie zebrać. No jeszcze na koniec szafka, mamy właśnie do dyspozycji jeszcze drugą szafkę, ze względu na to, że w samej kuchni jest mało miejsca. No i tak mniej więcej wygląda właśnie kuchnia. Pozwólcie, że zabiorę was jeszcze do pralni. Żeby to zrobić, musimy zjechać właśnie windą. Nie wiem, jak jest generalnie ze schodami, przyznam szczerze, po tym czasie, kiedy tu jestem, natomiast z tego, co mi wiadomo, to raczej powinniśmy używać wind, żeby się przemieszczać między piętrami i też być tylko na piętrach, które nas mogą teoretycznie obchodzić, więc dla mnie to jest tylko parter i podziemie, więc no jest jak jest. Natomiast z windami też jest ciekawa sprawa, że no ja mam to szczęście, natomiast słyszałem od ludzi, że mieszkając na innych piętrach, na te windy czasami trzeba czekać naprawdę długo, bo są, chociaż jest sporo tych wind, to jednak przez to, że wszyscy się tym poruszają, to są czasami takie sytuacje, że po prostu nie da się złapać windy. Ja akurat dosyć często nie mam z tym problemu, no bo raczej chodzę tylko tak naprawdę zrobić pranie. Właśnie mamy pralnię, pralki, suszarki w podziemiu. I jak teraz widzicie, najpierw ta pierwsza ważna maszyna to jest, jakby to nazwać, rodzaj no po prostu biletomatu, coś, co wydaje kartę, żeby móc korzystać z pralek. Płaci się tam symboliczną opłatę 1000 wonów i można w tej chwili korzystać z pralni. No oczywiście już potem płacąc za każde pranie. Płaci się około 1200 wonów. Tak samo jest za suszarkę. Natomiast generalnie to, co zauważyłem po czasie, to zazwyczaj jest problem z tym, że nie ma suszarki, pralki zazwyczaj są bez problemu dostępne. Też minus, który miałem na początku, to w ogóle nie było tak naprawdę żadnych opisów po angielsku. Potem widzę, że to się powróciło, część rzeczy została trochę lepiej przetłumaczona. Natomiast no niestety pralki są w całości, obsługa czy instrukcja jest w języku koreańskim. Natomiast jest to coś, co bez problemu można się złapać. Jest też żelazko, natomiast szczerze mówiąc nie widziałem, żeby ktoś często z niego korzystał. Z innych ciekawostek jeszcze, w podziemiu, tak jak widzicie, jest parking i jeżeli ktoś jest tutaj jako powiedzmy rodzina czy coś, to mają bez problemu miejsce parkingowe i mogą sobie właśnie tutaj wjeżdżać.
This is public service.
No więc znajdujemy się na dworze przed akademikiem. Wyszedłem, żeby wam teraz pokazać trochę ogląd, jak to wygląda. Już trochę kończąc ten króciutki film w porównaniu do tego, co zazwyczaj, chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz na temat śmieci, która mnie trochę bawi i jednocześnie smuci. Tak jak mogliście zauważyć i nie wspominałem tego za bardzo, W samym akademiku no, nie segregujemy śmieci i tutaj, jak widzicie, też nie ma. Jedyna segregacja, jaka jest, to to, że są worki ze śmieciami i kartony. Natomiast to generalnie niestety sprawa Azji. Jeszcze z ciekawostek, to co nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, mam wrażenie, że nie wspomniałem, są podziemne parkingi, ale mamy też chociażby pod drugim akademikiem, CJ-em, parking, który jest właśnie zbudowany w taki sposób, że macie pod budynkiem auta umieszczone i to w taki sposób. Wiecie, śmieję się teraz sobie myślę, bo parę dni temu było 0 stopni, a dzisiaj ma być aż 15, więc ja jestem w bluzie, jestem trochę do tego nieprzyzwyczajony. Okulary mi się zdążyły zaciemnić, natomiast co ważnego, machnę do was kartą tego akademika. Wrócimy się do pokoju i opowiem wam już troszeczkę o tym, jakie są różnice między akademikami i moim zdaniem, co warto zrobić jako przyszły student Korea University. Więc jest to taki, można powiedzieć, mały poradnik ze strony kolegi, który już tutaj mieszka prawie 3 miesiące.
No dobra, więc dzień dobry z przyszłości. Tak jak obiecałem, dogrywam jeszcze w tej chwili krótkie takie wytłumaczenie i poradnik, jeżeli chodzi o Korea University. No więc tak, tak jak wspomniałem, tak naprawdę jeżeli chcecie przyjechać jako student wymiany, macie możliwość albo wybrania CJ-a, CJ International House, drugie to jest Anam International House. I to wspominam, bo ja sam przyjeżdżając poszedłem pod bramy Global House i dowiedziałem się, że to nie ten akademik, więc żebyście wiedzieli. Generalnie jeżeli chodzi o takie plusy i minusy, no to CJ to jest starszy budynek, natomiast w środku niekoniecznie jest dużo gorzej. Teoretycznie to jest różnica prawie 15 lat od otwarcia, bo CJ otworzono w 2005, a Anam w 2020. Natomiast jak sam patrzyłem na zdjęcia, które teraz też wam pokazuję, no to ta różnica nie jest taka zła. W sensie to nie jest faktycznie ogromna różnica taka, która jest moim zdaniem jakimś, przynajmniej dla mnie, decydującym czynnikiem. Natomiast ja zdecydowałem się na Anam z polecenia i ostatecznie nie żałuję, bo jest to wszystko ładnie, fajnie. Jeżeli chodzi o czystość, to poza kuchnią, ale no to też jest wina innych studentów. Jakiś tam problem. Natomiast tak zbierając to wszystko do kupy i mówiąc, co wygląda w jaki sposób, co w jaki sposób. Najważniejsze, od czego trzeba zacząć tak naprawdę, to czy chcecie dwuosobowo, czy pokój dla jednej osoby. Jeżeli dla jednej osoby zostaje wam tylko możliwość CJ-a i to też nie jest pewne, raczej będziecie mieli dwójkę, natomiast możecie celować w pokój jednoosobowy. Jeżeli to mamy tak naprawdę z głowy, no to teraz zaczynamy dyskutować o kwestii tego, co bardziej wolicie, bo możecie wybrać sobie opcję, w której macie trochę starszy akademik, ale na przykład dostęp do siłowni, mniejsze aneksy kuchenne, a nie dużą jedną większą kuchnię, potencjalnie miejsce na parterze, gdzie mogą wchodzić inni ludzie, czego w Anam na przykład nie ma, no to CJ jest dla was lepszym wyborem. Jeżeli chcecie natomiast nowszy budynek, który jest chyba ogólnie trochę ładniejszy, takie rzeczy jak na przykład lampka przy biurku wbudowana, czego w CJ-u nie ma, czy większa przestrzeń jakaś kuchenna, to chyba lepiej jest generalnie wybrać Anam. Natomiast osobiście nie powiem, który jest lepszy. Ja jestem zadowolony z Anam. Jakbym był w CJ, to po prostu nie chodziłbym na siłownię, którą pokażę wam w następnym vlogu o turze kampusu, na który możecie doczekać. Natomiast jeżeli chodzi o ceny, to i CJ, i Anam, jeżeli chodzi o dwójkę, kosztują około 1 700 000 wonów za całość. No to jest, jak pamiętam, płaciłem około 5000 zł, co jest nie najgorszą ceną. Jednoosobowy to jest około 400 tysięcy więcej. Dobra, to takie krótkie podsumowanie. Mam nadzieję, że dało wam to lepszy ogląd. Jeżeli coś chcecie jeszcze wiedzieć, piszcie w komentarzach. A my widzimy się w następnych filmach. Dzięki wielkie, do zobaczenia i trzymajcie się. Miłego. Cześć.